I wracamy do domu, ci widzowie, z, dopiero co wysiadłam z busa. Ja kurczę, przez to, że zmieniłam autobus, to jest o wiele lepiej, ale też kurczę o trzynastej jak wracam, to te wszystkie dzieci i tak dalej się drą w ogóle, nie ma w ogóle spokoju, nie? Boże. O, to jest kałuża, żeby mnie nie było widać. Mm, witam jedną osobę na live'ie. Ogólnie y, odkryłam, odkryłam nową y, grę. Y, taka jakby y, kopia Geometry Dash. Też coś tam Dash, coś tam to się nazywa. Więc dzisiaj to będzie na odcinku ogólnie, więc git. Wow. Nie chce mi się naprawdę nic, widzowie. Wow, jeszcze źle stanęłam. Nie wierzę. Jakieś auto jedzie tam. Nie wiem, co mogę mówić, bo niektórzy pewnie są teraz jeszcze w szkole. Więc czekam na widzów. Widzów. Ach, dopiero czternasta dwadzieścia. Za jakieś dziesięć piętnaście minut będę w domu. Witam jedną osobę na live'ie. Jezu, jak ja dawno live'a nie prowadziłam. Nie pamiętam, kiedy ostatniego, ostatni raz live'a prowadziłam. Co tam słychać? Nie wiem. Słychać coś, ale nie wiem co. Hmm. O Boże. Dzisiaj będzie live, pewnie wieczorny live będzie. Więc no. Jezu, trzy minutki live'a dopiero.
Muszę się zastanowić nad tym, czy nie zrobić, nie robić live'y rano, bo hmm, rano jest nawet fajnie, bo teraz jeszcze nie mam autobusu, więc trochę więcej by się działo i na tym się zastanawiam. Trzy osóbki, witam. Um, hmm, hmm, hmm. Tu, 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 tu. Nie chce mi się serio nic, nie. Niby tylko sześć godzin. A i tak, człowiek zmęczony. Pięć osóbek, witam na live'ie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i tu gdzieś łapkę w górę. W sumie nie wiem, czy będzie to krótki live, czy nie, po prostu niektórzy uważają, uważają, że live'y takie dziesięć piętnaście minutowe się nie opłacają. No właśnie się kurczę pieczone opłacają. Bo nieraz wejdzie na przykład, nie wiem, z trzydzieści osób, albo nawet sto, a nieraz jak są dłuższe, to nie wchodzi prawie nikt. W sensie nawet jak już są, to później wychodzą i przez jakiś... Siedzi się, nie wiem, z dwie godziny i przez godzinę tylko... E, nie wiem. No, no nie, przez dwie godziny są powiedzmy tylko dwie osoby, no to się bardziej opłaca być te krótkie niż te długie. Bo krótkie to mogą nie trwać. No w sumie, kurczę, czy piętnaście minut i dwadzieścia... Dzień dobry, witam. Czy dwadzieścia, czy tam piętnaście minut to jest mało? Moim zdaniem to jest dużo właśnie. Bo... Bo nie wiem co. Jutro mam dwie kartkówki, czajcie to. Jedna z angielskiego normalnego takiego, a druga z angielskiego zawodowego. To jest angielski zawodowy. To jest takie coś, jakby gdzie się to... Te sprzęty kuchenne i te różne rzeczy kuchenne i tak dalej po angielsku. Więc no. jedenaście osób. dwanaście. Nie zwracajcie uwagi na moje buty, bo są pomalowane, bo takie są ładniejsze, patrzcie to. Fajne. Z rok, z rok albo dwa już mamy. Cicho. Pies jakiś szczeka. O kurde, ja to miałem w pierwszej klasie. <laughs> Nieźle.
Ej, jest ciepło, co nie? U mnie przynajmniej jest ciepło. Taka fajna w sumie pogoda, nie wiem, nie za gorąco, nie za zimno. W sumie w sam raz, jak dla mnie, jak na razie, nie? Znaczy mogło być tam, może mogłoby być tak, nie wiem, piętnaście dwadzieścia stopni. To by była idealna pogoda dla mnie. dwadzieścia dwa nawet. Ale tak jak nieraz w wakacje, kurczę, jest, nie wiem, trzydzieści, no to już za gorąco. A jak jest na przykład też właśnie poniżej dziesięciu, to też to znowu za zimno, nie? Dlatego, dlatego moja ulubiona taka temperatura to jest dwadzieścia dwadzieścia dwa. Więc no. Nie wiem, ile teraz jest, ale teraz też jest git. dwanaście osób, czternaście osób, witam na live'ie. Czajcie, że ja się muszę dzisiaj uczyć do dwóch, dwóch kartkówek. Czajcie to? U mnie dziesięć stopni, ale na zimę to i tak dużo. No, bez kitu, nie? Jak ja gdzieś tam słyszałam, że ma być piętnaście stopni w, y, tym, w, no w tym miesiącu, nie? To jestem ciekawa, czy będzie. Bo jak u mnie też chyba dziesięć jest, no. Też będzie dziesięć. No, u mnie jest dziesięć. Więc ciepło jak na ten to. Siema. Nie chce mi się, kurczę, no. Uczyć się na ten, na te angielskie to jest masakra, wam powiem. Elo, elo. Mm, ogólnie u mnie już wystawiam oceny na semestr i z geografii jak na razie tylko. Z geografii piątkę mam na semestr. Z angielskiego będę mieć pewnie cztery też, cztery albo pięć. Z zawodowego angielskiego obstawiam, że będę mieć trzy, trzy albo cztery, nie? Mi też, bo jestem w drugiej. No ja też jestem w drugiej. Jestem w drugiej na kucharzu.
Kurczę, Przemek, tak nieraz yy, patrzę na ludzi, co oni odpierdzielają, to mam laga, nie? W sensie, nie wiem, zobaczę zaraz, nie wiem, lampki kurwa na płocie. Że kurwa oni mają tyle pieniędzy, nie patrzcie to, nie? Lampki kurwa na płocie. Tu po tej stronie, po tamtej stronie też. Kurwa, ludzie śpią chyba na pieniądzach, nie? I tylko po to, żeby się kurwa, nie wiem, flexować takim czymś bez sensu. Trochę. W sensie ja tam rozumiem, nie, że okej, święta i tak dalej, ale kurczę, jeszcze jakby był śnieg i tak dalej, to by to ładnie wyglądało. A jak nie ma śniegu i w ogóle tak jest taka jak w lato, to się czuję jakby, kurczę, nie wiem, zakładali, kurde, te lampki, nie wiem po co, nie? <clears throat> No w sumie, no, bo kurczę, no nie wiem po co tak robić. W sensie, no, nie wiem, no dobra, pochwalić się, no okej, ale po co? Jakby nie rozumiem, jak to się na przykład świeci całą noc i tak dalej. I jeżeli ludzie mają tyle pieniędzy i tak dalej, na prąd i tak dalej, no to okej, to jest spoko, ale jak to się kurwa świeci codziennie i tak dalej, to przez całą noc i w ogóle, no to to jest moim zdaniem po prostu bez-, wyrzucanie pieniędzy w błoto, gdzie niektórzy ludzie, yy, grasz w coś, no w Geometry Dash, teraz taką jakby zrobiłam, yy, w sensie zrobiłam, kurde, yy, zainstalowałam sobie taką inną, yy, podobną do Geometry Dash, taką kopię można powiedzieć, tylko że inną, o kurczę. I w sumie tyle. Bo tak to mi się nie chce <laughs> nic innego. Kurczę, zaraz skończę, bo ogólnie mam siedem procent baterii. A też nie chcę, żeby się rozładował do zera. Jakiś gościu szedł. Mm. Yy.
Nudny life. No tak ci się coś nie podoba, to wypierdalaj. Nie musisz tego oglądać jak nudny. Jak ci coś nie pasuje, no to wiesz, gdzie się klika X, czy chuj wie co i tyle, no. Co ja będę się kurde tutaj, jak się komuś nie podoba, to proszę wyjść, no Boże święty, no. Przecież ja nikogo tutaj na siłę nie trzymam, no. Elo, elo. Jak ktoś nie chce, no to wychodzi i tyle, no kurczę, no. Nie wiem, tacy ludzie to mnie denerwują, co piszą głupi komentarz, który nic do mojego życia nie wniesie i jakby nie wiem, co mają na myśli, e, pis, pisz, pisząc, pisać, sorry, miałem terapię, aha. X D, X D. Się nie wypowiadam, jeśli mogę sprawdzić, to masz. Ja mam lat szesnaście, dokładnie to trzeciego, trzeciego stycznia, czyli no już nie, jakby nie za cały miesiąc. Będę mieć siedemnaście, jestem w drugiej klasie szkoły średniej, ktoś tam dał. Jestem rocznik zero dziewięć. Ja naprawdę już tak mi się nie chce. Kurczę. Nic. Ej, wiesz, co to jest? Kogoś... No to nie, nie wiem. Nie chcę wiedzieć. Ja do szkoły mam gdzieś tu. No to ja mam sześć, siedem, osiem. Z dziewięć, osiem. Podobnie sobie mamy do siebie. Tyle, że rano muszę iść dwa kilometry na pieszo. Wsiadam do busa, no i tam przez sześć kilometrów, sześć i pół jakoś tak, e, jedzie pod szkołę, nie? Bo w sensie ja jeżdżę innym busem, autobusem w sumie, nie busem, bo bus to jest mniejszy, a autobus to jest większy po prostu. Idę po drogi, ja nie mogę. Do piętnastu minut i kończę live'ika jak coś. Ja mam pięćdziesiąt metrów, bo mieszkam obok. No to nic masz. Oki. Elu, elu. Ja też spadam już, bo zaraz będę w domu, to widzimy się dzisiaj o godzinie szesnastej szesnaście. Elo!